Halo, dzień dobry, dawno Cię nie widziałem, Ancymonie, witam serdecznie z tej strony MiqT i mamy kolejny odcinek Ciemnoty. A zaczynamy od czego? Od Arty. Każdy to lubi, prawda? Tym razem Arta będzie tym który źle się zachował i chyba tutaj wszyscy teraz uuu, jej, zajebiście, uuu. Tak to się zdarza. Moi drodzy, żadna klasa nie jest gorsza, chodzi o graczy, więc tutaj ciężko cokolwiek mówić. Tak samo jak ja często powtarzam, a co mi jest zarzucane przez niektórych inteligentnych inaczej, że ja bronię arciarzy. Nie bronię arciarzy, bronię osób, które są nękane w grze. A że zwykle grają artą, to już tam swoją drogą. T21, nasz light, pojechał sobie w krzaczki, no bo jest tu sam, na dobrą sprawę. Jest Cromwell, dojechał nasz M4, ale Arta twierdzi, że on ma napisać do przodu. Jedź, nie patrz, ja tam celuję i przy okazji strzela do naszych. Przy okazji naszego lighta oczywiście, bo ten grając szóstką na siódemkach nie pojechał do przodu. Cromwell dopiero tam ruszył razem z naszym M4, trudne słowo, przynajmniej dwa obok siebie, a T21 wróciła, żeby wymierzyć Arcie sprawiedliwość. I w tym sposób, dzięki temu, blokując Artę, ta robi sobie sama ziazie, bo oczywiście pamiętajmy, Hajek strzelony z Arty robi nam obrażenia, a nie przeciwnikowi, a raczej współtowarzyszowi, który nam tutaj zablokował naszą rurkę, <laughs> nasze działo. Więc jak widzimy, T21 stwierdził, że nie ma takiego bicia, synek, i ja tutaj zrobię porządek. Chcesz do mnie strzelać? Teraz sobie postrzelaj. Jak widzimy, Arta robi to cały czas. Pytanie, czy teraz się zebrało trochę życia. Oczywiście jest, już nie widzimy, bo jest poza zasięgiem rysowania. Nasz bohater wyjechał tym M4 dosyć daleko, ale macie teraz na mapce i plus, tak sobie wyobraźcie, tutaj widzimy, że drzewka łamią, więc tutaj epicki pojedynek Light kontra Arta dzieje się w tych krzakach. No teraz Arta strzeliła, nie wiem, czy po prostu nie trafiła aż tak, czy ten, ale w każdym razie cały czas T21 przepycha naszą Artę. Widzimy, że zostały tylko 63 punkty życia. Wrócił się teraz oczywiście zasięg rysowania, ale T21 cały czas. I M4 pisze, żeby raportować T21 i właśnie, bo jest błąd, bo to nie T21 jest winny. Oczywiście jest winny w takiej postaci, że w ogóle się dał sprowokować i wrócił do tej Arty i próbuje ją przepychać, bo pamiętajcie, jeśli ktoś wam robi tutaj jakieś kuku, ktoś wam robi nieprzyjemnie, to wy nie macie prawa go tknąć. Ale jak już jest niebieski, to można posłać mu całą petardę w dupę i wtedy gościu wraca do garażu. Pytanie, czy to wszystko było słuszne? Ocencie sami.
Panie, co to się w tej powtórce, to ja nawet nie wiem. Mamy 4 Excelsiory. Po 2 na drużynę, tak? Nie są w plutonach. Nie są w tym samym klanie. Przynajmniej na razie tak wygląda. I nie wiem, czy mi uwierzycie, ale wszystkie się utopią. Jakimś cudem, jakieś może było takie połączenie tych, bym powiedział, mózgów, ale no tutaj ciężko o tych mózgach mówić, o tych orzeszków, co mają tam w głowie te lampeczki, które są tylko na true i false. Jeden się spala, drugi się spala. W tym momencie, moi drodzy, jak już ten drugi się topi, to w przeciwnie drużyny też jeden się już topi. Zaraz zobaczycie zresztą. Jeden tuk, tyk, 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 uwaga, tyk, tyk i jest w wodzie już kolejny. Został jeszcze jeden. I co on zrobi, moi drodzy? Zrobi to, że jako jedyny zostanie do końca. Ale końcówki dobrej mieć nie będzie. Jak to zwykle w życiu samotnego faceta, koniec zawsze jest taki sam. Jaki? Zaraz zobaczycie. Na razie są 3 w wodzie. Mówiłem, że 4, już w ogóle zaspoilerowałem, ale zobaczycie w jakim stylu. Bo to też jest różnica, bo gościu do końca został tutaj w walce i coś próbuje robić. Jest tam gdzieś na końcu mapy, już tam idzie nasz Churchill i patrzę na tego Churchilla. Oczywiście nie ma tutaj możliwości free kamery, bo ten system tych powtóreczek jest, tych replayów jest zjebany. Churchill się strzela z naszym KW1, pokonuje go. Nasz Excelsior mógłby go spokojnie dobić, zobaczcie. Churchill jest no jeden strzał od tego Excelsiora tak naprawdę, może dwa powiedzmy. Ale Excelsior stwierdził, że on pojedzie do wody i się w wodzie. I w ten sposób dokonało się. 4 Excelsiory w wodzie. Jedna z tych powtórek, co za chuj nie rozumiem, co tu zaraz zajdzie. Jedzie sobie grillem, jedzie sobie E4. I E4 tutaj pinguje do grilla, żeby ten wycofał się z tej pozycji. Dlaczego? Przecież to jest idealne miejsce dla grilla. Stoi sobie z tyłu, właśnie podwójny krzaczek, double buszek, elegancko może sobie postrzelać, ale E4 to nie pasuje. Ponieważ E4, ona tu być chce jedynym TD-kiem, który będzie tutaj robił damage. Rozumiesz? Nie rozumiesz. Dlatego jak nie rozumiesz, to ci pchnę. I właśnie w ten sposób ta E4 działa, że z racji, że jest tutaj inny TD, który będzie jej zabierał damage, pomijam fakt, że tu jest jeszcze pierdyliard innych czołgów, przynajmniej raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6 z artą, 7 z artą, to nie, to właśnie ten grill jest czołgiem, który będzie jej najbardziej tutaj przeszkadzał. I w ten sposób, że grill traci kamo przez to, że zostanie wypchnięty przez E4 i ląduje w wodzie, który już nie wyjedzie stąd tak naprawdę. Koniec dla niego meczu. A E4 zadowolona. Teraz sobie może postrzelać, kurwa. Pani władca na włościach sobie stoi w krzaczku. Znowu walka o krzaczek, zobaczcie. Kolejny raz walka o krzak. Ty, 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 ty. Dlaczego? I najlepsze jest to, że ta E4 By się mogła przydać trochę tam dalej. To znaczy jeszcze syn pisze do niego dziękuję, dziękuję, pinga go, dziękuję, dziękuję. No za co? Bo ja nie wiem, za co te podziękowania są. W każdym razie E4, mistrz rozgrywki. Tak się powinno załatwiać sprawy, moi drodzy. Jeśli nie możesz się w jakiejś miejscówce ustawić, bo ktoś tam jest, po prostu go wypchnij. WG nic ci nie zrobi. No właśnie. Tu, patrzcie, tu będzie dobre. Tu będzie partyzant z wyciętego lasu. Zobaczcie, to się, zobacz, zobacz, co się będzie działo. Jedziemy sobie na mapie na przepychacz. Wiadomo, no MJ coś tam potrafi. I z kogo na przepychaczu spotkamy? No ciężkie pewnie, tak? Jest tam M4, jest ST2, jest E75. O właśnie, E75. Co robi E75? No jedzie na pierwszą linię skontowanej na p***ala, prawda? Zwłaszcza grając na dziesiątki, dziewiątki. <laughs> No nie, no co ty, debilem jesteś? Co ty, co ty? Serio? Próbujesz znaleźć tutaj jakieś rozwiązanie? E75 stał z tyłu, widziałeś to? Patrz, stał, ale już nie stoi, bo się utopił. Co ty, myślałeś, że on będzie do przodu jechał? W takie rzeczy wierzysz, ty głupi jesteś? Grać w tą grę nie umiesz? Ja nie rozumiem. Ciężkim nie stoisz z przodu, stoisz z tyłu. Kampisz. Strzelasz, kampisz na czerwonej. Kampisz, strzelasz i kolorek sam się wbije. Mhm.
Przerwa na reklamę, ale szybka i dosyć treściwa, ponieważ jest to segment, w którym chcę podziękować Wam. Na początek dziękuję moim subskrybentom, do których grona dołączyły te oto zacne osoby ostatnio. Oraz oczywiście moim najlepszym na świecie wspierającym, dzięki którym powstaje ten odcinek. Moi drodzy, zapraszam do subowania, zapraszam do wspierania, jeśli ktoś ma ochotę. A teraz już wiele nie gadam i lecę dalej z powtórkami.
Moi drodzy, dwóch topielców. Od razu spoiler, co wam będę tutaj ukrywał, co się będzie działo. Chociaż może nie wiem, może nie chcecie. <laughs> Dajcie znać, czy wolicie czekać do końca, żeby nie mówić, co się będzie działo, czy chcecie taką niespodziankę, taki ma surprise, czy mam od razu mówić, co się będzie działo, żeby nie było. Jeśli jest oczywiście taka możliwość. Bitwa się składa jak albańskie chaty, 3 do 9, 4 do 9, ale to nic nie zmienia. Mamy FV, który jest lekko nadszarpnięty już. Mamy jeszcze ISU na bazie. I nasz Progetto, który się właśnie wraca w tym momencie, bo już tak naprawdę musi bronić tak sam wszystkiego, bo po lewej się tam tłuką, ale zaraz poginą. I co się dzieje, moi drodzy? Dzieje się to, że nasza arta stwierdziła, o chuj, ja już nie gram, nie, tutaj nie dla mnie, ja postrzelałem, więcej nie muszę, więc sobie tutaj pojeżdża do tyłu, zobaczcie, odwraca się, ustawia, szuka najlepszego miejsca, gdzie może zjechać i do wody. A zaraz obok niej co? ISU też do wody. Bo czemu grać do końca? Czemu robić damage? Czemu próbować robić fragi? Przecież to jest bez sensu. Przecież tak się nie gra.
Gra się tak, żeby było łatwo, a jak jest trochę trudniej, trzeba trochę się wykazać, no to się dzieje właśnie to, co się dzieje, że albo znajdujemy wodę, albo znajdujemy wysoką skarpę i kończymy rozgrywkę. Super, zajebiście. Moi drodzy, przed wami mistrz taktyki stosowanej w czołgu ciężkim 277, który jedzie na górkę. <laughs> No czemu by nie? A czemu mam na górkę nie jechać? Kto powiedział, że tutaj ciężkiej wjechać nie mogą? Co? Jest Leopard, jest Hori, jest nasz Foch. Ja też tu mogę stać. Przecież prawie wszystkie czołgi już mamy, rodzaje, tak? Mamy Meda, mamy TDK, mamy ciężkiego. Gdzie jest Light, gdzie jest Arta? No nie ma. Zaraz przyjedzie, spokojnie. <laughs> Znaczy nie przyjedzie, bo wiedzą, gdzie jechać. Nie jak obiekt, który w tym momencie zostaje wypchnięty przez Hori i Leoparda, którzy nomen omen są w Plutonie. Swoją drogą ten Leoś to też tutaj, znaczy wiadomo, to jest snajper tak naprawdę, leciutki, cieniutki, więc on tutaj się mógłby się jeszcze tutaj odnaleźć. Ale tu jest trochę tych czołgów za dużo. Więc mamy jednego mniej, <laughs> bo go zepchnęli. Przy okazji dostał, albo dostał lepę, albo spadł. Nie zwróciłem uwagi tak naprawdę. I teraz obiekt wraca i zaczyna się straszenie. Jeden drugiego patrzy, ten podjedzie, ten trochę podjedzie, ten podjedzie i tutaj, i tylko wystraszy. Ale jak widzicie, obiekt tutaj dzielnie próbuje się zemścić, próbuje przepchnąć Hori, ale ciężko mu to idzie. Dlaczego? No mógłby kurwa już pojechać do przodu. No Jezu, po chuj wracasz na tą górkę. No jak cię zepchnęli, oczywiście to nie jest dobre, bo przypominam, jeśli ktoś wam robi tutaj nieprzyjemność, to nie macie prawa go tknąć, po prostu. A przynajmniej nie róbcie tego, nie bądźcie takim debilem jak ten gościu. No ale jak widzimy, obiekt no, szuka tutaj vendetty. On się musi zemścić, bo tu taka zajebista miejscówka. A wiecie, o co była ta walka? Ty, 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 no. Wiadomo, o co chodzi. Ale jak widzimy, chłopaki są bardziej zajęci sobą niż bitwą. Mamy w sumie 3 czołgi w plecy, na dobrą sprawę. I obiekt okazuje się, że jest czechtardem, bo pisze tutaj mamu wam jebem. I dzięki temu ja się uczę obcych języków. Super. Powiem wam, że dawno takiego skurwa w grze nie widziałem. Nie wiem, czy to będzie specjalnie, czy po prostu gościu jest etatowym debilem, ale coś tutaj nie zagrało. Nasz EBR się budzi trochę po czasie. Tam kilkanaście sekund mu tam zeszło, bo mu się gra skraszowała. Zresztą teraz to piszę na czatku. Wszyscy piszą, o super obiekt, dzięki, że wróciłeś. Widzimy tutaj STV. Wszystko jest w porządku. Super obiekt powstał, jedzie, może spotować. Ma oczywiście żarówkę, ale cóż tam. Jedzie, zobaczcie, robi fikoła, przewraca się, obok niego Progetto. I co robi Progetto? Blokuje, żeby nasz obiekt nie wstał. Czemu? Kurwa, czemu? Przesuń się ten metr, gościu się obróci, będzie mógł dalej spotować. To nie. On stoi i czeka. Może myślicie, no może go wywaliło, może coś się stało, no może nie gra. Ale poczekajcie, nasz EBR za chwilkę zejdzie, bo zejdzie.
I wtedy dopiero syn w Progetto się ruszył. Dlaczego? Nie mam pojęcia, ale dawno nie widziałem tak chujego zagrania, tak bezczelnego zagrania, aż mi się normalnie łapy trzęsą, żeby tego gościa w tym Progetto tak złapać za fraki i go wytrząsnąć, naprawdę. Po co takie rzeczy robić? Dla kontentu, wiadomo. Woo. Przed wami gość, który myśli, że nie zauważy nikt, że jest debilem i chamem i w ogóle prostakiem i dupkiem, ale to za chwilę. Jedziemy. Mamy ISU, dziewiątki na siódemkach, jedzie E25 z przodu, <laughs> pierwsza dopiero. Z tyłu mamy WZ, z tyłu mamy T29, z przodu mamy T3, 4, 3, T3, 3, 3. No i zobaczcie, co się stanie. Nasze ISU, przepraszam, próbuje znaleźć sobie miejscóweczkę. No ma tutaj z tyłu sobie stanie, będzie zajebiście. A nasze T29, niby pan niechcący, patrzcie, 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 niby go zahaczył, ale się zorientował, że zahaczył go zbyt słabo, więc go was zepchnął do końca. Ja p***ole. To już jest naprawdę full level over 9000. No to już tutaj już trzeba być naprawdę mega, żeby takie rzeczy robić. Po co? I co on z tego ma? Co on z tego ma, że zepchnął nam naprawdę mocnego TDK? Co? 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 Właśnie, co? Nie czaję. Czemu ludzie są takimi k***ami? Dlaczego tak się zachowują? Nie wiem. Choć się domyślam. Znaczy w tym przypadku się nie domyślam, po prostu gościu jest i tyle. Myślę, że jest śmieszny. Dosyć ciekawa powtóreczka, gdzie dwa lighty tak wokół siebie trochę tu krążą, żeby w sumie nie wiem po co. Mamy te 52 na środku, obok nas, obok niego jedzie nasz LC Bis i widzimy, tak chłopaki sobie podjeżdżają, a tu raz jeden, a to drugi, a to jeden, a to drugi. Jeden poświeci, drugi poświeci i tak sobie będą krążyć na razie, żeby podjechać aż pod bazę. Większym pomyślunkiem się okaże nasz AMX LC Bis, który podjedzie sobie mocno z lewej strony, bo z prawej według mapy i za chwilkę pyk, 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 3, 4 czołgi są po naszym wykryciu. Na to się rzuca nasze T50-2, bo zobaczył czołgi, pokazały się, to on kurwa pojedzie. Są dwie arty, jest jeden T52 i on chyba tego T52 trochę nie przewidział, bo dostaje od niego totalne bęcki. Widzicie, on strzela i sam obrywa dosyć niezłe strzały. Ale nasz Elcek spokojnie czuwa, jest za krzakiem, za chwilkę padnie jeden czołg, za chwilę padnie drugi. Co ciekawe, gdyby nie nasz Elcek, to przynajmniej te T52 tutaj by zrobił z naszego T52 siekę, ale teraz jak dostał za 3 czwarte życia, to się trochę zastanowi. T50 ubija artylerię, my ubijamy Hummela, więc już nie, no, jest po fragu. Fajnie jest, zajebiście. Tam gdzieś jeszcze ten lajcik został. No i nasz Elcek za chwilkę ruszy do przodu. Oczywiście mamy trochę więcej punktów życia niż T50-2.
Co nie oznacza, że mamy jechać do przodu na pałę. Tu widzimy jeszcze znowu T52 się pojawił, ale pamiętamy, że na górce było kilka innych czołgów i tutaj już tracimy jedno obrażenie, tym sami nie trafiamy, a nasz lajcik radziecki wysoko po prostu na jolo on sobie strzela. No i zaczyna pisać za chwilkę, znaczy tam pingać naszego LC, że on jechał, on jechał. Sierżantowa, bo ona gra, rusz się. I w tym momencie ten 52 myśli, że a pomogę mu i wepchnę go. I co się dzieje? <laughs> I dostaje strzała w łeb. <laughs> Karma, gościu, karma. Sierżantowa wykańcza te 52. Górka zostaje zaraz zdjęta, ale <laughs> to było piękne. To było takie piękne. Jak już przy karmie jesteśmy, to zobaczmy sobie, jak karma wraca do typka 64, który tutaj będzie tym właśnie złym tak naprawdę. Nasz sweter jedzie sobie w krzaczek, obok niego jedzie typek 6-4. Oczywiście on jest szybszy od Brytola, więc zaraz pewnie będzie chciał pierwszy zająć krzaczek, ale żeby to nie było tak łatwo, to nam zajdzie drogę, nas zepchnie. Niby niechcący, prawda? Wiadomo, to się zdarza każdemu, ale nasz sweterek oczywiście tutaj się wyprostował, pojechał dalej i podjeżdża do krzaka przy typku. I tutaj oczywiście był niecny plan naszego swetra, który stwierdził, że żeby się odpłacić typkowi, to on po prostu podjedzie do tyłu, strzeli, żeby dostać spota, prawda? <laughs> No i przez to typek dostanie bułę. Ja wiem, nie, mało przyjemne, ale właśnie to się stało. Widzicie, strzelił, <laughs> ma spota i pyk, pyk, pyk. Tylko specjalnie tak stanął, żeby typek oberwał za niego. Oczywiście przy okazji sam dostał bułę, no ale trudno, warto było. Typek jest 1-1. Zepchnięcie kontra damage. Widzimy, typek się strzela do nas. No bo jak tak można? Czego grasz nie fair? Właśnie ty mi, człowiek, gościu, powiedz. Odpowiedz mi na to pytanie, dlaczego ty grasz nie fair? Co myślisz, że ty lepszy jesteś? W jakim cudem? No i kolejne damage lecą, nasze damage. Strzały tak naprawdę, bo oczywiście nie ma team damage'a, to jest zajebista opcja. WG wie co robi. Można sobie strzelać do kogo chce, ile się chce. Po raz kolejny strzał do fałki. Czy będzie? Czy będzie? Nie zdąży. Teraz znowu sweter wyjeżdża, próbuje chyba tej samej mechaniki, czy nie? <laughs> Czy będzie znowu próbował się podświecić, czy nie? Czy już chyba sobie darujemy? Chyba sobie darujemy. Na razie jest spokój, cisza, nic się nie dzieje. Typek się wycofuje, chociaż nie, typek się nie wycofuje. Typek się wycofuje w ten sposób, żeby wypchnąć nas, no bo przecież o to chodzi, ale sam dostaje jedną bułę, moi drodzy, i strzelając do nas tak naprawdę naraża się na kolejne bułki, ponieważ stoi na środku jak widły w gnoju. Na szczęście przeciwnicy są na tyle mało inteligentni, że mu jeszcze jakiegoś tam obrażeń większych nie zadali. Sweter sobie się wycofał, powiedział, że nie będzie z debilem gadał, bo ten go do swojego poziomu doprowadzi i pokona doświadczeniem tak zwanym.
Stanął sobie z tyłu, ale typek, no on tak nie może tego odpuścić. I zaczyna ganiać naszego Brytola. I gania go, i goni, i strzela, i wypycha, i tutaj, i coś tam, i z drugiej strony, i z trzeciej. A nasz sweterek oczywiście, no co ma zrobić? No musi się z debilem jakoś tutaj żyć, bo co, przecież się go nie pozbędzie z tej gry, ale może jednak. Jak widzimy teraz typek jedzie cały czas za naszym, no goni go ewidentnie, on nie jedzie tam, żeby sobie zrobić damage, on niby jedzie za drużyną, ale cały czas próbuje zrobić tutaj na złość Brytolowi naszemu. Więc widzimy, ten wjeżdża do tej górki, ten go wypycha, przepycha, teraz jeszcze mu wjeżdża na klatę, tak naprawdę na czoło, ten próbuje z nim jechać na głowie, no bo można, czemu by nie, dodatkowe obciążenie, hartujemy się. No i w tym momencie zjeżdża sobie z ten typek, znasz, przy okazji dostaje jeszcze bułę, <laughs> no bo jest debilem, no jest tak jest oślepiony tą żądzą zemsty, że nawet nie patrzy, bo znowu jedzie za swetrem, zobaczcie, leci, goni go, my dostajemy strzał od arty, niestety, a typek, próbując nas dopaść, pada na środku pola. My przy okazji też zaraz padniemy, bo oczywiście już 6 do 11, więc nie ma o czym mówić, ale zobaczcie, jaki gościu był zacięty. Sam na początku zachował się jak ostatni, a potem zdziwiony, że ktoś zachowuje się wobec niego to samo. I to niech będzie dla was taką przestrogą, że to, że się raz wykonacie, że wy się tak zachowacie raz, nie oznacza, że będziecie bezkarni i że ktoś nie będzie miał lepszego pomysłu, żeby wam po prostu zrobić na złość. Można i tak. Okej, tyle z mojej strony. Dzięki bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Łapki w górę mile widziane, komentarze mile widziane, subskrypcje jeszcze bardziej i oczywiście, jeśli ktoś ma ochotę, zapraszam do wsparcia. I cóż, dziękuję za wysłuchanie, życzę wam miłego dnia albo wieczoru, w zależności kiedy mnie oglądacie, i tyle z mojej strony. MiqT bez odbioru.